Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Simax. Dziś sobie zagramy w Farminga dziewiętnastego seria Rolnicy Podlasia, sezon drugi, ze nami jest Roman.
Dzień dobry.
I w dzisiejszym odcinku mamy sześćdziesiąt trzy tysiące, więc będziemy się trochę bawić z gospodarką. Niedużo, bo będziemy tak malutko się pobawimy z nią, więc ja w pierwszym momencie chwili, chwili kupuję pług. Miał być Kuhn czteroskibowy, ale okazało się, że on jest droższy od pięcioskibowego. A jeżeli chodzi o metry, no to pół metra większy, więc kupujemy jednak Agromasza. Niech będą te listwowe czy ażurowe odkładnice, proszę bardzo. Wiesz co, nie wiem, najgorzej nie wiem jak przywieźć, kurde, nasiona.
A, dziękować. Hmm.
Więc mamy lipę, mm, więc tak.
No trzeba przyjechać po prostu i tyle.
Tak, tutaj będzie dotąd będzie wiata, więc zaraz Roman przyjedzie pługiem, ja się będę bawił. Eee, tak, tutaj też będzie, nie wiem czy co będzie, czy tu będzie jakiś podek czy nie, zobaczymy jeszcze, pomyślę. Ale tu będzie stała wiatka, na tym teraz postawię, to się przeora na spokojnie i e, się posieje. To będzie ta wiatka, moim zdaniem taka, du-, dużej wiatki nam nie trzeba, tak?
No na razie nie, ale z czasem na pewno coś tam będzie więcej trzeba.
Jo, lecz też nie musi, nie musi wszystko sobie stać pod, nie musi wszystko stać pod wiatką, może przecież też stać pod chmurką, też będzie ładnie to wyglądać, żeby nie było. Teraz w ogóle nigdy, teraz czy kombajn wiedzie? Uuu, chyba postawiłem i nie wiem czy wiedzie kombajn, bo w, tak o tej wiatki jeszcze nie dostawałem, dopiero teraz się bawiłem. Jak nie, to się po prostu postawi jeszcze jedną wiatkę, taką oddzielną, zaraz poszukamy na kombajn, ale nie, powinien wjechać, może nie w tą komorę. No i nie wiedzie.
Co tu mówisz? Dużo brakuje?
Centymetrę.
Hm.
No dobra, ale to na maszynki będzie, więc jak i tak, to nie tak, że ja mówię, że teraz tak postawiłem, nie, nie sprawdzano, przyznaję się, nie sprawdziłem, na szerokość tylko sprawdziłem tylko. E, więc taki mały fail, ale tak to, to wiecie, to nie będzie tak, że nie będzie wykorzystywane, więc na spokojnie e, to wykorzystamy. Teraz jak myślę nad jakąś inną wiatką. Hmm, mm, ta jest fajna, ciekawa. osiem, czekajcie, to jest będzie głębsze, tak? Teraz tak, czy on podjedzie pod tą wiatkę? Hmm, tak plus minus sprawdzić. On wiedzie, ale będzie za dużo wiatr. No dobra, postawimy to jeszcze. Czekajcie, tak patrzę jak to będzie wyglądało. No i drzewa.
To może jakąś taką pojedynczą jakąś do, byś dopasował.
No właśnie myślę. Patrzę w sumie. Tylko takie pojedyncze. O, to takie by było. Czy on tu by wjechał, a on tu by nie wjechał w życiu. Więc troszeczkę nieprzemyślana sprawa, ale to spokojnie, to tutaj ta wiatka taka w starym stylu jest fajna, ale to e, za dużo. I chyba postawimy tam, to po prostu będzie, m, będą wszystkie maszynki stały. E, albo kombajn w sumie może stać na podwórku.
A ty chciała coś orać?
Ta. E, tutaj jest krótsza wiatka. Dobra, to wiecie co, na razie postawimy po prostu płot, nie będziemy stawiać drugiej wiatki. Tutaj kombajn nie wejdzie, to pomyślimy coś nad nim.
Ale śmieszna.
Dziwna, co? Taka? A, mówię, niech będzie.
Brzydka.
Mówisz?
No mi się ona nie podoba. Taki kurde barek z wyciętym otworem.
No to się nie, nie dogadaliśmy. Nie wierzę, to nie wierzę, to będziemy pole. Wiesz co, teraz tak, kupiłem.
Piła?
Tak. Piła trzy, jak to mówią. Eee.
Piła czy?
Dobra, stawiamy tutaj wiatkę, takim, znaczy płot teraz. To jeżeli dla Romana się jej podoba, więc tam gdzieś poza odcineczkiem to oczywiście wymienimy. Szczerze nie myślałem, tak, po prostu tak spojrzałem. A, może być, może być. No i tak.
Nie no, kurczę, no, no brzydka no. Co ci mogę powiedzieć?
Dobra, kupiłeś piłę?
Ano.
No to co, leci z drzewami. To, to, o te wszystkie.
Które drzewa?
Tu będziemy do ramy tutaj pole jeszcze, do tego.
Aha.
Więc lecisz. Teraz tak, tam nie mamy nasion, gdzie jest tutaj case'ik, dobra. Teraz ja muszę zgłośnić dźwięk, ile mamy? cztery minuty, Boże, jak to jest szybko leci. Więc dziś takie prace, takie typowo... Mm, najgorzej, że nie mamy jeszcze tego. Nie mamy jeszcze G P R S-a. Więc tutaj będę chciał wyorać. Też troszkę będę mieć lipę. Dobra, zezwól na tworzenie pól. Tak, tylko na polach nie. A, bo ja pracownika włączyłem. Dobra, lecimy sobie z orką równo przy drodze, tak żeby też prosto wyszło. I tu będzie po prostu trawka i jak z wyjazdem, to już jeżeli chodzi o wyjazd, to po prostu sobie pędzlem pomaluję, tak, bo teraz chyba mogę pędzlem malować, żeby też lipy nie odwalić. Czekajcie, tak w ogóle sprawdzić sobie. Tak pomaluję tym o. O tym o, mogę, dobra. Tutaj wszystko jest, więc cofamy się może jeszcze. O, dobra. Tak, pozwolicie, że przyjadę sobie tylko w kamerę z perspektywy trzeciej, żeby było dobrze. Mogę przejechać tu, mogę przejechać tutaj, szczęście w nieszczęściu mogę, więc dobra. Ty, Roman, zobacz, jeszcze jeden przejazd robimy? Trawy?
Gdzie ty jesteś?
Na początku gospy. E, czekaj, coś muszę sprawdzić. Dobra, zobacz, chyba jeszcze jeden przejazd robimy?
Idę, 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 idę. A tutaj co ma być?
Trawa.
No, no dobra, chyba... Chyba tak.
Starczy, tak? Dobra. E, więc tutaj posiejemy zaraz trawkę. Nie wiem jak tam, kurde, najgorzej nie mam jak teraz posiać trawki, więc wyłączam tworzenie pól i lecimy teraz. Eee, wiesz co, to na dobrą sprawę teraz z tym e, możesz dojczwarem jakoś go napełnić. Pojechać na sklep, kupić paletę.
No to już, moment.
Eee, dobra, teraz wjeżdżamy sobie tutaj za tą gospodarkę.
E, najgorzej właśnie, jak mówiłem, G P S-a nie mam, więc tak... E, a nie, przecież tak musi być trawa, więc taki tak jak najbliżej trzeba jechać. Włączamy tworzenie pól. Więc taki dzisiaj trochę odcinek z, e, z tyłka, e, bo nie miałem pomysłu, tak mówię się, na razie nie ma wiatki, trzeba jakieś fajne postawić, zaraz będą maszynki, będzie to wszystko. Więc mówię, no zrobimy sobie jakieś wiatki, zaraz to w ogóle pole, tak można powiedzieć, że to po części obrysuję. Jak to najgorzej, to jest stacja wapnowania jeszcze jest, ja nie wiem co z nią zrobić, będę musiał jakoś ją chyba usunąć, bo tutaj, tutaj o płotek zaraz postawię. Już chyba będzie stawiać przy tym płotek, to są jakiś chyba może ceglany, co? Ładny.
No, można. Albo betonowy jakiś.
No betonowego właśnie nie mamy wgranych.
Ale w sumie ceglany ładniejszy.
Raz, dwa, tutaj czekaj, zaraz zobaczymy jak to będzie wyglądało, więc jak mówię, ja tej gospy nie budowałem ani razu, więc po prostu teraz no nie mamy czasu, więc yy, troszkę...
Ja tu kiedyś siedemnaście dużo budowałem. Tam, gdzie teraz siałem, no to miałem taką jakby strefę przemysłową zrobioną. Tam były te, znaczy strefa, strefa produkcyjna, o. I były te szklarnie, w sumie same szklarnie były tam.
Mhm, mhm.
A tam, gdzie mamy silos, to miałem taką produkcję przemysłową i tam nawozy, nasiona robiłem, wszystkie takie inne rzeczy.
Bo Roman generalnie to taki bardziej spec, jeżeli chodzi o Global Company, bo on to, jeżeli chodzi o to, to on przegrał dużo, dużo godzin.
No i to fakt.
Czekajcie, teraz jak myślę, jak to zrobić, czy może po kwadracie lecieć? Nie. Po kwadracie nie polecimy, bo to będzie brzydko wyglądało, tak o polecimy. Mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądało, jak nie, no to znowu będę mieć lipę. Obra, tak o. Tak troszkę sobie obkrążymy, bo ten stacja wapnowania, no nic, nic, nic nie możemy sprzedać, bo to właśnie, jak wiecie, Puma, Puma, czyli taki główny autor tej mapy, w, zrobił aktualizację, ale nie dodał możliwości sprzedaży tego skupu. Teraz tak, czy ja jakoś tutaj mogę zrobić? Mógłbym tak o zrobić, dwa klocki, dwa klocki. Tutaj takie będą po prostu jakieś, za, tutaj postawimy jakieś po prostu, nie wiem, no, e, kwiatuszki zaraz, dwa takie roślinki, jak to się mówi, e, żeby sobie rosło, że jakieś tutaj duperele zaraz też postawię, ale widzę, też nie mamy tego wgranego, więc musimy też jeszcze krzaczki wgrać. Więc jak tak widzicie, tutaj wgrywania będziemy, a my będziemy mieli tutaj jakieś, postawimy takie duperele też, żeby jakoś tutaj się prezentowało. O, tutaj na przykład możemy postawić koła, więc też taki będzie miał klimacik, na razie tyle. Więc pole mi się wydaje, że będziemy zaczynamy orać tutaj, o, a tutaj dopiero będą drzewka.
Więc wiatka taką, na wiatkę, jeżeli będzie inna, to się nie pójdzie, nie pójdzie w tą stronę, tylko pójdzie w drugą stronę, więc tak i tak, jeżeli chodzi o to, no to na pewno jakoś wiatka nie będzie, nie wiem, no, no, no nie pójdzie w tą stronę, więc tutaj od drzewka na, na lajcie możemy postawić, więc zaraz ja tylko, o Jezu, żebym przywalił drzewo. Tutaj mogę sobie odorać też tak z rozsądkiem, żeby jakaś granica była. Mi się wydaje, że tak, tutaj oczywiście po, poprawię, czy ja G P S, aha, ja wiem, ja wgrywałem Place Anywhere, co ja teraz sobie, jak ciebie nie było, miałem Z W. Place Anywhere wgrałem, ale nie wgrałem, nie wgrałem tego, G P S-a.
Mhm.
Jak zapalam chwilę światełka.
Ty, no nie mogę nawozu napełnić. Czemu?
Nie wiem, mordo. Pozwolicie, że tak trochę się skupię. Ale to może ma, masz fulla może.
No nie. Nie pokazuję, żebym miał fulla.
A weź wysiądź.
No.
Ty, nie wiem. No dobra, już myślę z tym nawozem. Ważne, że masz... No nie, nie mogę. Ty, no dobra, myślę z tym. Ważne, że mamy... Mm, mamy...
Bez sensu.
Też tak mi się wydaje. Mm, dobra, teraz tak, ozdoby. I postawimy sobie... W ogóle mam takie fajne płyty, takie betonowe, więc naprawdę te płyty betonowe ja je wykorzystam. Czy te drzewka tu będą pasować? Yy, mam nadzieję, że będą. Świerki, czy to postawimy jakieś standardowe drzewka? Może standardowe postawimy, żeby przypału nie było, że to będzie brzydko wyglądać. Jak postawmy sobie z dwa drzewka. Teraz tutaj pomalujmy trawką. Niestety właśnie, czemu ja tak mówię, że chodź zaorajmy, bo ten, bo jak widzicie tutaj na załączonym obrazku trawa nie ma, po prostu jakby trawa nie rośnie, więc nie wiem, czy to zostanie naprawione, czy będzie naprawione, czy nie będzie, ale kucham na zimno i po prostu już tak jakby robię po e, swojemu. Znaczy po swojemu to może za dużo powiedziane. Po prostu to już tak robię, yy, może...
A nie mogłeś tego pomalować trawą?
No trawa nie rośnie. Tutaj właśnie ja bym pomalował dawno, ale jak widzicie trawa nie rośnie, więc yy, to no mordo zrobiłbym to, tak? Mówię, że zrobiłbym. Teraz tak, mi się wydaje, że pojedziemy plus minus tak. W sumie w siedemnastce tak mówię teraz o, że G P S-a nie ma, bez G P S-a co to będzie. Tak, ale w sumie w siedemnastym to tylko bez G P S-a jeździliśmy, jakoś tego G P S-a nie było.
No później było, ale...
A szczerze ja w siedemnastce to ja na G P S-ie nie grałem, więc nie wypowiem się.
No tak to bardzo mało używałem. Głównie to na znacznikach albo tak po prostu na oko. Żeby tylko było.
Ja...
I nie miałem mijaków.
Ja w siedemnastce, jak mówiłem, całą siedemnastkę przegrałem na klawiaturze, więc G P S-a, jak to się mówi, miałem już wokół, w siedemnastce przynajmniej.
Tak, to pole na pewno powiększymy, więc na razie dojadę dotąd, tak o. Taka mała granica będzie, dobra, więc jak ja mówiłem, dzisiaj taki odcinek stricte ogarniania, tak w sumie czas leci, już dwanaście, trzynaście, trzynaście minut zaraz będzie. Tak niby ogarniamy, ale no trzeba to ogarnąć. My tutaj nawet teraz tak, nie wiem, Romana nie będzie czy coś, to w sumie dużo będę teraz ogarniał, siedział, więc no trochę jest.
Kurczę, jak kiedyś znajdę swoje mm, stare fotki z tej siedemnastki, to muszę dobrze pogrzebać, poszukać, to ci wyślę, to może coś z tego wymyślimy, bo naprawdę bardzo, bardzo dużo tam porobiłem.
Nie ma problemu. Dobra, teraz wszystkie takie drzewka pościnam, ja to już poza odcinkiem oczywiście po e, sprzedaję, czy posprzedajemy, w sumie zaraz jak będę uciekał, która jest godzinka dwudziesta, no zaraz będę ucieka, uciekał, więc dzisiaj sobie mało czasu miałem na to wszystko, żeby ogarnąć. Ale jakoś, jakoś, jakoś damy radę. Dobra, tylko wszystkie drzewka.
Trawa, aha, tu jeszcze jest trawa. Nie. Tu to będzie pole takie duże?
E, jeszcze... Tak. Jeszcze trawa za wiatr, jakbyś mógł posiej.
Gdzie za wiatą?
Tamtą zieloną. Tylko nie wiem, czy teraz się opłaca, bo jeżeli zmienię, żeby kolizję później znowu nie byli, więc na razie może się z tym wstrzymaj. Jeżeli chodzi o to, dobra. Tak, tak, tak. My te drzewko oczywiście powywozimy. To drzewko to zaraz samo padnie, bo jest ten, ty... Ty, jakoś chyba, zobacz, to może tylko obkrążone być, co?
Mm, chociaż powiem ci, że może się oswoję z tą wiatą.
Hmm. Taka, taka homoja Ramoną. <laughs> E, dobra, teraz tak, to jest wycięte, jeszcze wytniemy. Powiedz mi tak, to pole tutaj też będziemy powiększać?
No pewnie tak.
Aha, bo ktoś tu na te drzewa zaczął wycinać. Nie wiem kto, ale dobra. Więc w takim razie możemy yy, sobie to... Czekajcie, czy ta dróżka będzie nam potrzebna do czegoś? Nie, bo tutaj jest dróżka, więc na dobrą sprawę możemy tak urwać to pole albo z tym. Dobra, a to będziemy powiększać w kolejnym sezonie, lecz to wyoramy. Po prostu wyoramy będzie czekało na kolejny sezon. No i co, w tym odcinku taki odcinek z dupy, jak to się mówi.
Hmm.
No taka prawda, no bo w sumie na tym odcinku nic konkretnego nie zrobiliśmy, to takie typowe prace, nie wiem, nie, może nie polowe, tylko takie przy domu. No cały, porządkowy, cały efekt tych naszych prac zobaczycie na, w kolejnym odcinku.
Porządkowe.
No kolejny odcinek teraz będę, będę chciał jednak tą serię trochę przycisnąć, no jednak nie będzie, no nie, no te dwadzieścia odcinków może wyciśniemy z tej serii.
Już niebawem.
Lecz no ta seria tak troszkę tak w moim odczuciu ona taka świetna nie jest, jaka była, jaki był pierwszy sezon, bo wiecie, tam nowa mapa, na tej mapie jednak tysiące godzin się przegrało i teraz pierwszy odcinek taki może był fajny, wow, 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 ale kurde, powiem wam, że kolejne odcinki to naprawdę mogę powiedzieć, że już mnie zaczęły tak, znaczy kolejne, to jest w sumie drugi odcinek i ten już tak drugi odcinek to tak, tak nie, by, nie chciało się aż tak fajnie go nagrywać, więc yy, Yy, więc słabo, słabo, dobra, teraz tak, yy, my... Aha, jechaliśmy odtąd z trawą, w sumie trochę źle zrobiłem. To się zasieje, więc tak, lećmy sobie tak o teraz prosto oczywiście. Żeby nie odwalić lipy, więc tak pamiętam w siedemnastce nieraz jak się tak się gdzieś tam za bardzo się skręci w prawo czy w lewo, jakoś się cofało, to poprawiało, centrowało to wszystko, ojojoj.
No.
Dobra, mi się wydaje, że tylko starczy, żeby jakaś fajna miedza tutaj była. Mm, przejedziemy sobie w sumie tą dróżkę całą zoramy, tam patrzyłem, że tą dróżkę tak równo będziemy z dróżką jechać. Więc taki poprzecznik, jak mówiłem, to wszystko się pogarnia na G P S-ie, jeszcze tak, żeby było dokładnie, jeżeli mam tego G P S-a, no bo ja mam być szczerym, to ja w siedemnastce go nigdy nie używałem. I tutaj jeszcze zasiejemy, po mojej teraz lewej stronie teraz jadę, to też zasieję trawką. Więc tego ogarniania będę mieć tyle i jeszcze więcej, więc no, czy zasiejemy to pole, czy uda mi się jakoś, mm, no może pojedźmy teraz właśnie tym okołem, czy mi się uda to wszystko ogarnąć poza save'ami teraz, no zobaczymy, jeżeli będzie czas na to pozwoli, no to e, oczywiście, że ogarnę, a jeżeli czas nie pozwoli, no to no jakoś z Romanem usiądziemy, jeżeli nie będzie, jeżeli ja nie będę miał czasu, czy będzie mi się nudziło, to ogarnę, a jeżeli nie dam rady, no to z Romanem tam przysią-, przysiądziemy pewnego, pewnego wieczoru, jak to my e, wieczoru i tyle w temacie, tak?
Ano. No jakoś pójdzie.
Pójdzie na pewno. Dobra, mi się wydaje, że kurde, ale chłopie to pole będzie duże, wiesz?
No powiem ci, że trochę pieniędzy też będzie z tego drzewa.
No będzie, będzie, na pewno. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, piąte, szóste, tutaj siódme na dobrą sprawę można wyciąć, tylko to tutaj korzenia już nie będzie trzeba wycinać, żeby nie przeszkadzało, więc siedem, osiem drzew, no, no, no do parę tysięcy dostaniemy, więc mamy nadzieję, że trochę się zwróci, tak? Dobra, teraz tak obcinamy te liście, bo tutaj nie chcę, więc ja to później oczywiście pozawożę.
Tylko czy my to wywieziemy? E.
A to o to, o, o to mordo się nie martw. Mamy swoje sposoby. Sam wiesz jakie.
No tak.
I powiedz mi tak, teraz powiększamy to pole w tą stronę, czy nie? W moje lewo. A tu jeszcze dwa drze-, dwa drzewa leżą. Bo teraz nie wiem, czy tak, czy tak, znaczy inaczej, ja tutaj polecę z dróżką, tylko tam.
Mm.
Bo tą dróżkę chyba zosta-, o tą dróżkę zostawiamy jednak, co? Żeby był jakiś przejazd. Czy tą dróżkę przestawimy w to miejsce? Żeby to ja była dróżka, że oramy, a tutaj będzie dróżka.
Czekaj, bo to pole jak to będzie szło w ogóle? Ojejku, aż tak?
No. Będzie fest duży i moim zdaniem, tylko że patrz, chodź do mnie, teraz tylko polecimy tako równo. Polecimy tako, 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 tako dotąd. A tutaj pomaluję po prostu dróżkę, tu dopiero będzie dróżka. A te drogi trawą zasieję i prawdopodobnie drzewami zasadzimy, żeby tu taki lasek był. Hmm.
No to dobra, wiesz co, bo tutaj tak, jest ta droga.
Tą drogę już, jak mówiłem, się ją tego ciepnie, nie będzie jej. Znaczy ta będzie, ta, ta, ta nie, ta będzie, ta, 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 ta będzie, tak.
A, tej drogi też nie będzie. Nie, no ta, o to mi.
Teraz się będzie jechało tutaj, w lewo i po części w prawo dopiero tutaj będzie dróżka.
No, no to tą tutaj w prawo, w lewo.
Taka prosta.
No i dobra.
No i dobra, więc jak widzicie, zaraz wam pokażę, mam nadzieję, że jakoś na minimapce uda mi się to yy, wam pokażę zaraz.
To tu jeszcze byś pojechał tako prosto, nie?
Gdzie? A, te dróżki, żeby zasiać.
Mhm.
Tak, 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 to już wszystko poza odcinkiem, bo już mamy zaraz dwadzieścia minut odcinka, nie wiem kiedy to zleciało, fajnie właśnie to seria się...
O ja, szybko.
No właśnie, też nie wiem kiedy to się stało, teraz cały czas do mnie piszą, ale... Mniejsza. Z tym w ogóle u Konzi, pamiętasz tego Konziego, co kiedyś nagrywaliśmy z nim, tam tworzyliśmy mapy?
No, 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 no.
To ludzie teraz u niego, o Jezu, ludzie u niego teraz na live'ach pytają się o to, no, nie, a to będzie ścinał to drzewo?
No a co, miałem nie ścinać?
No nie, tutaj zostanie. Taki ale lasek.
Aha, no to trudno. Teraz go nie przykleję.
No nie, to się już posadzi jeszcze raz, to już mniejsza z tym, to się go sprzeda.
No a co to mówisz, że pytają ludzie, o co?
Yy, pytają o naszą mapkę, którą kiedyś robiliśmy w farmingu.
Aha, o kurde, kiedy to było?
Jo, dobra, teraz tak, więc tutaj widzicie, no tutaj się powiększy festa ta, te, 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 te pole nasze, więc ja się w sumie cieszę z tego. Mamy dwadzieścia minut odcinka, zaraz wam pokażę, jak to na mapie wygląda. Czy to jakoś mogę pokazać? Tak, możecie, widzicie, na razie idzie to tak, tutaj na pewno się powiększy tak do drogi, więc tutaj odejdzie. A właśnie, czy tam jest taki kamień, gdzie też będzie można? Tutaj tak widzicie też, to jest dwa razy przejedziemy, tak aż tak się wcinać nie będziemy, ale tutaj dwa razy pługiem przejdziemy, tutaj jest dwa razy pługiem przejedziemy, więc to pole naprawdę będzie jedno w sumie z największych naszych pól. Tutaj oczywiście te pola, jak mi się uda, może w tym sezonie jeszcze przeoram. Tutaj też się jakoś po te pola powiększy, ale to już powiększać w tym sezonie nie będziemy, w tym tylko zoram to pole.
Tylko weź jeszcze ten, sie- trzeba ci koniecznie siewnik kupić.
No i siewnik teraz, no najbliższy nabytek to siewnik, bo jednak mamy ciągniki sto, ile one mają tam? sto coś koni, sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć, więc siewniczek tak, no by było fajnie czterometrowy, mam fajny w zanadrzu czterometrowy Waderszta, też z, podsiewa, z podsiewaczem będzie można, więc yy, muszę sprawdzić jego cenę i będzie na pewno fajnie, więc pożegnaj się ładnie.
No na razie trzymajcie się, hej.
Więc co, trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć!